Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Citroen D S cztery z dwa tysiące jedenastego roku produkcji. Z silnikiem diesla o pojemności jeden sześć mocy stu dwunastu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. D S do tej pory przejechał zaledwie osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.